Cześć, uzależnieni od natury. Wiecie zapewne, jak mierzyć sobie puls. Można na nadgarstku, można jeszcze w paru innych miejscach, a także na szyi. My natomiast dzisiaj opowiemy Wam o zraszaczu pulsacyjnym. Nasz pulsak wykonany jest z metalowych rurek oraz głowicy z wysokiej jakości tworzywa sztucznego. Sam zraszacz zamontowany jest na stabilnym, metalowym statywie o regulowanej wysokości. Sam produkt zaopatrzony jest w regulację pola zraszania oraz możliwość ustawienia podlewania sektorowego o dowolnym kącie od zera do trzystu sześćdziesięciu stopni. O zraszaczu pulsacyjnym oraz innych tego typu urządzeniach przeczytacie więcej na naszych mediach społecznościowych, a także na stronie internetowej rolmarket kropka p l. Cześć!